No okej, witajcie zebrzyści, witajcie niedualni przyjaciele. Dziś będzie o dogadywaniu się z innymi ludźmi. Dogadywaniu się z bliskimi. Zacznijmy od takich relacji trudnych, czyli relacji międzyludzkich z bliskimi osobami. Powiem coś, co właściwie jest dość oczywiste, ale nie zatrzymujemy się zazwyczaj nad tym dłużej, a ja nigdzie się nie zetknąłem z literaturą, żeby ktoś się nad tym tak głębiej pochylił. Mianowicie wydaje nam się, że jak my jesteśmy spokrewnieni z własnym dzieckiem <laughs> albo z własnymi rodzicami, no to mamy wspólne geny i powinno jakoś być łatwo się dogadywać. No nic bardziej mylnego. Na początek posłużymy się przykładem bananowym. Wyobraźcie sobie banana, nie takiego na ustach, tylko takiego banana po prostu do konsumpcji, żółtego. I zobaczcie, że przecież z bananem się bardzo łatwo dogaduje. Dogadywanie się z bananem jest bardzo proste. Jak ja położę banana w jednym miejscu, to on tam trochę się może przemieścić gdzieś w lewo, w prawo, ale generalnie leży tam, gdzie ja go zostawiłem. Tak można powiedzieć, słucha się. <laughs> Słucha się, prawda? Albo i w drugą stronę jest też tak. Jak on na przykład chce sobie tam zgnić, no to sobie zgnije. <laughs> Jest zielony, ja chcę, żeby on się zrobił żółty, a on się robi taki i od środka jeszcze jest po prostu zgniławy albo podsuszony, albo jest żółty, ja chcę, żeby <laughs> dalej był żółty, a on się robi brązowy. Jest katastrofa bananowa, więc dogadanie się jest proste. On robi to, co chce. Ja robię to, co chcę. No nie ma tak wielu zmiennych, prawda? Nie ma tak wielu zmiennych. Można się jakoś dogadać z bananem. Jak jest kłopot, to go można zjeść po prostu, a jak zgnił, no to go można wywalić. I jest po zawodach. No ale z szympansem mamy więcej wspólnych genów. No spróbuj <laughs> szympansa postawić sobie gdzieś tam w jakiejś miseczce albo koszyku, albo na stole. Postaw i za pół godziny przyjdziesz i co? I on tam dalej będzie siedział albo leżał?
Prawdopodobnie nie. Nie? Czyli to porozumienie już jest trudniejsze, nie? I ten szympans pewnie będzie chciał czegoś od nas, będzie się domagał tam. Nie wiadomo, <laughs> czego taki szympans się może domagać, ale to jest wszystko już bardziej pokomplikowane, nie? Z bananem prościej, a też niełatwo. Też niekoniecznie nam się musi zawsze składać po drodze. Z szympansem, pomimo że mamy z bananem 50% genów mamy wspólnych, z szympansem 98%. No <laughs> kurka wodna, i tak średnio to wychodzi, nie? Średnio to wychodzi. No a z własnym dzieckiem niby mamy bardzo dużo genów wspólnych, no ale środowisko zupełnie inne. Popatrzcie na to w ten sposób, że geny mamy podobne. Z bananem mamy podobne geny, ale środowisko mamy zupełnie inne. Środowisko nas kształtuje w taki mocny sposób i dlatego ta ekspresja genów potem jest taka skomplikowana i trudna. A my mamy jeszcze tą tendencję, żeby na skutek naszego uwarunkowania społecznego i psychologicznego od bliskich wymagać sporo. <laughs> No to musimy mieć przerypane, musimy mieć katastrofę, nie? Popatrzcie, jak to jest, że ja sobie uświadomiłem na własnym przykładzie, tak głęboka refleksja naszła mnie taka, że mój tata był dalece nieidealny. <laughs> Nie taki zwyczajny człowiek, nieidealny, miał jakieś tam zalety, miał jakieś wady, trochę tego, trochę tego. A ojciec mojego syna? <laughs> No to samo. To samo, dalece nieidealny gość. Nie? Stary mojego syna, to ja mogę takim bardziej otwartym tekstem powiedzieć, bo on nawet gdzieś nie stał obok ideału. <laughs> To po prostu to moje dziecko musi mieć trochę przerypane, nie? Musi mieć trochę przerypane. Ja z kolei miałem takiego tatę, jakiego miałem i też muszę mieć trochę przerypane. <laughs> To jest diagnoza. Diagnoza jest taka, że wszyscy mamy trochę przerypane. Kiedy to jesteśmy w stanie uczciwie zobaczyć, że ja niby jestem podobny do swojego rodzica, niby jestem podobny do swojego syna, ale tak naprawdę to jest zupełnie, zupełnie co innego, zupełnie inna bajka. Moi rodzice się wychowali w zupełnie innym środowisku niż ja. Mieli zupełnie innych rodziców niż ja. <laughs> Ja mam zupełnie innych rodziców niż mój syn.
To fajnie pomyślane, to jest dobrze pomyślane, to jest bardzo urozmaicone. <laughs> Nikt się nie może nudzić. To jest po prostu taki bałagan, takie to wszystko jest złożone, takie różnorodne, takie czasami trudne, że to nie są takie proste puzzle, nie? Jak masz takie proste puzzle, takie jakby zrobić puzzle z grafiki Andy'ego Warhola, taki banan. No to masz tam banan podzielony na 6 kawałków, <laughs> bach, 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 włożysz. Wszystko jasne, nie? A jakby jakąś taką małpkę <laughs> w dżungli pociąć na kawałki, no to jak z tego ułożyć puzzle? Niełatwo. Tam się wszystko zlewa, wszystko jest podobne, nie? A człowiek to są takie puzzle trójwymiarowe. Do czego zmierzam? No oczywiście do Advaity Vedanty. Szybkimi krokami do tego, co jest jakąś receptą. Otóż uświadomienie sobie, że wszystko mnie różni z moim synem. Wszystko mnie różni z moim ojcem. Wszystko mnie różni. Całe nasze życiowe doświadczenie jest przeróżne. Mój ojciec miał innych rodziców, ja miałem innych rodziców, mój syn ma innych rodziców. Zupełnie innych rodziców ma <laughs> niż ja. Ma zupełnie inne doświadczenia. Zupełnie inne. Ale coś mamy wspólnego. Coś mamy wspólnego. Mianowicie to na przykład, że ja miałem jakiegoś ojca i mój syn ma jakiegoś ojca. Ten ojciec to jest zupełnie różny element, ale to ja jest takie samo. Moje doświadczenia w sensie okoliczności przyrody i tego rozegrania tego ludzkiego dramatu są zupełnie inne od historyjki mojego taty i zupełnie inne od historyjki mojego syna. Ale ja, ten podmiot, który przeżywa tą historię, jest taki sam. To poczucie istnienia jest takie samo. Jak mój tata opowiada jakąś historię, to mówi ja <laughs> i opowiada swoją historię. Jak ja opowiadam jakąś historię, to mówię ja i opowiadam jakąś historię. I mój syn, jak opowiada jakąś historię, to mówi ja i to ja jest takie samo. To ja jest takie samo. Ciała mamy różne. Nie? <laughs> Ciała mamy różne.
Poczucia humoru mamy trochę podobne, a trochę różne. <laughs> Zainteresowania mamy trochę różne. <laughs> Umysły mamy różne. Nie? Linie papilarne mamy różne. Ale to przeświadczenie, że ja jestem, jest dla mojego taty, dla mnie i dla mojego syna takie same. Dla mojego pradziadka też. Jakby w tej linii byłby jeszcze dziadek, pradziadek, prapradziadek, prapradziadek. Wszyscy byśmy mogli powiedzieć, ja jestem, ja. I to ja odnosi się do tego samego podmiotu. To jest numer. To ja się odnosi do tego samego podmiotu. I my tak bardzo próbujemy się <laughs> nawzajem wszyscy umordować, żeby podobne było to, co nie może być podobne. Żeby mój syn realizował jakieś moje pomysły na swoje życie, żebym ja realizował jakieś pomysły moich rodziców na moje życie. Jak wam się wydaje, że jesteście lepszymi rodzicami i że nie wymagacie od swoich dzieci tego, żeby robiły to, co wam wydaje się słuszne, to być może to wasze dzieciaki wam zarzucają, że kurczę, a mama to się nie interesowała mną. <laughs> Ja chciałam się od mamy dowiedzieć, czy powinnam iść na krawcową, czy na astrofizyka, a mama mówi, no ja ci nie podpowiem, rób jak uważasz. <laughs> I też katastrofa, nie? Też katastrofa, więc to mi nie chodzi o takie proste rozpoznanie, aha, to jak ci rodzice wywierają presję, to jest jedno, a jak nie wywierają presji, to jest już super. Nie, wcale nie tak. To jest wszystko bardzo skomplikowane. Ja wiem, co mówię, bo mam własne doświadczenie. <laughs> I jako dziecko, i jako rodzic, i jako terapeuta. Przez 30 lat pracy to się nazbiera tych różnych opowieści, się nasłuchałem. Więc mam jakieś poglądy, mam jakiś ogląd i pogląd. I mam jednocześnie doświadczenie adwajtowe, które mówi, aha, ale wszystkim nam chodzi o to samo. Wszystkim nam chodzi o to, żeby było fajnie. Wszyscy chcemy, żeby to ja, którym jesteśmy, miało fajnie. Jak moi rodzice coś mi tam wciskali, albo nie wciskali, albo czegoś zabraniali, albo coś nakazywali, to dlatego, że w ich poczuciu ja to by było najlepsze <laughs> dla mojego ja. <laughs> A ja się przeciwko czemuś buntowałem, albo coś tam robiłem, tak jakby oni chcieli, bo uznawałem, że to jest najlepsze, co mogę zrobić. To pójść własną drogą, albo się zgodzić, żeby zrobić to, co oni mi tam wciskają. Albo coś modyfikować, że niby takie, jak oni chcą, ale jednak po swojemu, albo niby po swojemu, ale jednak tam ciągle gdzieś tam <laughs> pobrzmiewa po prostu <laughs> ta edukacja domowa. I tak to może być, tak może być, ale to ja jest wspólne, to ja jest takie samo. To ja jest takie samo.
Jak będziesz mieć trudne rozmowy ze swoimi rodzicami, albo ze swoimi dziećmi, albo ze swoją żoną, albo ze swoim mężem, albo z żoną z poprzedniego małżeństwa, ze swoją własną żoną z poprzedniego małżeństwa, albo z cudzą żoną z poprzedniego małżeństwa. Choć to pewnie tam trochę łatwiej już wtedy. Ale my wszyscy, być może ktoś w ogóle nie był w małżeństwie. <laughs> Albo jest, nie? To nie ma znaczenia. <laughs> Znaczenie ma to, że tam jest gdzieś ja. Tam jest gdzieś świadomość bycia. Gdzieś w tych wszystkich naszych doświadczeniach różnych. Każdy z nas ma różne doświadczenia. Nawet jak w dwójkę jesteśmy zakochani, jesteśmy jednym ciałem, jednym umysłem i patrzymy na zachód słońca, to i tak każdy z nas patrzy na trochę inny zachód słońca. Taka jest prawda. <laughs> A jednocześnie każdy z nas jest tym samym. Gdzieś tam głęboko w środku, nie? Twoje dziecko, które ma niebieskie włosy, albo jakiś piercing, albo tatuaże przeróżne, a ty nie masz akurat żadnego piercingu, ani nie tylko niebieskich włosów, ale w ogóle może nie masz włosów. <laughs> Ale i tak ten podmiot jest tym samym. To ja jest to samo. To jest tożsame. Nie ja Bartek. Ja mam inaczej na imię niż mój tata i inaczej niż mój syn. Ale ja Bartek, ja <laughs> Tadek, ja Marek, ja Jakub, ja Jan. <laughs> To ja wszędzie jest wspólne. Nie? Imiona są różne, ale ta istota jest ta sama. <laughs> Trudno to załapać, prawda? Dlatego warto medytować. Kiedy medytujemy, kiedy jesteśmy w ciszy, nie? Kiedy dziadek, pradziadek, tata i syn nic nie mówią, tylko milczą, tylko sobie siedzą, tylko są, to to bycie jest wspólne. To bycie jest nierozróżnione. W ciszy, bez żadnych słów, kiedy nikt nie próbuje rozdzielać tej rzeczywistości na to, że ja się tu zaczynam i tu się kończę. Tylko jesteśmy, tylko po prostu jesteśmy. To nie ma pomiędzy nami żadnej różnicy, jest tylko jedność.
Tak jak z bananem. <laughs> I z szympansem. Dlatego tak lubimy zwierzątka. Bo nie pyskują, prawda? <laughs> Niczego od nas nie chcą. No jak sobie zgnie, to na własny rachunek. Jak da się zjeść, to smaczne. No i w ogóle jak jest szympansem, to ładnie wygląda. Mało wymagamy i się cieszymy z tego, co jest. To jest bardzo dobre podejście. <laughs> Namaste.